Jest kolejny dzień w Melbourne, jest cudownie. Update jest taki, że jak byłam w tramwaju, to wylała mi się woda w torebce i mam całe mokre spodnie. Wyglądam, jakbym się zsikała, ale jest okej, mega fajnie. I teraz miejsce, w którym jesteśmy,
St Kilda Beach.
St Kilda Beach, że jesteśmy na plaży i zaraz wam pokażę, jak to jest pięknie. To nie jest to samo, co nasze plaże, zobaczycie zaraz. Poznałam tego przemiłego kolegę.
Shout out to Poland, everyone out there. Have fun.
Poznałam tego przemiłego pana, jak szłam po prostu na spacerze. Zagadał do mnie, że mam ładną bluzkę i zaczęliśmy gadać o modzie. I teraz jesteśmy razem na plaży.
Tree. Ancient tree, fig tree.
Jak widzieliście i słyszeliście pewnie, o, tutaj za mną jest właśnie drzewko figowe, które jest tutaj historyczne. O, mewy lecą nade mną. Ale to jest pięknie. Tutaj kolejne drzewo, ale nie wiem, czy jest też historyczne. Powiedział konkretnie o tamtym.
Like the footage that you'll get would be worth money. Trust me.
Mój kolega, jak widzicie, znowu gada do randomowej osoby. To jest przecudowne, jakby ja go poznałam dlatego, że on jest taki otwarty. Nie spotkałam jeszcze w Polsce żadnej takiej osoby. Mewy lecą. O, co? Dobra, coś tam znowu robi. A on dosłownie do co drugiej osoby gdzieś tutaj zagaduje, rozmawia. Jak byliśmy na przystanku i czekaliśmy na tramwaj. What is this?
Snapper.
This is okay. Nice.
Good bag, brother. Good stuff, man. Doing the right thing.
Także no, jak byliśmy na przystanku, to przez 5 minut gadał z kilkumiesięcznym dzieckiem w wózku, które nie za wiele mu odpowiadało, co prawda, ale nie wyglądał, jakby mu to przeszkadzało. Ja tam nie jestem taka zbyt dzieciowa, żeby lubić dzieci, więc nie jestem w stanie zrozumieć tego zjawiska, ale bardzo miło z jego strony. Spójrzcie tylko, jak tu jest pięknie. O, macie miasto i tutaj jest dużo stateczków również. Okej, mój kolega mnie właśnie woła, idziemy dalej. Zobaczcie, ile tutaj jest wędkarzy i ludzi, którzy tutaj właśnie łowią rybki. O, w tamtą stronę też macie.
It's a lot of people here. This is some popular place?
This is one of the most popular places in Auckland. That's why I brought you here, sis.
Okay.
Yeah. The park's just there. The big park. That's a nice one. Good one.
Zobaczcie, widzowie, jak pięknie jest dookoła. Jest już zachód słońca, w sumie to już jest księżyc, ale jest pięknie. W ogóle zobaczcie, gdziekolwiek tutaj nie pójdziemy, jest ładnie, jest w ogóle strasznie duże miasto. To jest zupełnie inny poziom. Ale ja się tutaj zaklimatyzowałam, powiem wam. Naprawdę się zaklimatyzowałam, mogłabym tu mieszkać. To jest myśl na dzisiejszy dzień, że ja mogłabym tutaj zamieszkać któregoś dnia. Ale co będzie, to czas pokaże. Także widzimy się w jakimś kolejnym fajnym miejscu. Witajcie, widzowie, nie w jakimś nowym fajnym miejscu, znaczy w nowym fajnym miejscu, tylko następnego dnia. Nie odzywałam się wczoraj, bo był już wieczór, a ja dostałam potężnego bólu brzucha. I ja nawet wiem, czym to jest spowodowane, bo ja zjadłam zwykłą kanapkę. Kanapkę z sałatą, serem i pomidorem. Dosłownie. Po każdym jednym jedzeniu tutaj boli mnie brzuch. Mój organizm ewidentnie musi jeszcze przywyknąć tutaj do lokalnego jedzenia i nie tylko jedzenia, tylko też do czasu lokalnego, bo wyobraźcie sobie, że ja żyję czasem europejskim, bo my jesteśmy 10 godzin do przodu w tym momencie i ja jestem zmęczona w środku dnia, muszę sobie robić drzemki, bo po prostu nie wytrzymam bez snu, a w środku nocy jestem pełna energii. To jest tak irytujące, ale no z dnia na dzień jest już lepiej, coraz bardziej się klimatyzuję. Co mam dzisiaj do powiedzenia? Chciałabym przede wszystkim powiedzieć, jak bardzo jestem wdzięczna, że spotkałam tego pana, bo tak szczerze mówiąc, oczywiście ja mam jakiś plan zwiedzania, co chcę robić i tak dalej. Zobaczcie. Czy to papuga? Nie, to nie była papuga. Nie wiem, co to było.
Więc jak mówiłam, ja mam jakiś plan zwiedzania, ale oczywiście, że lepsze miejsca pokaże mi osoba, która jest lokalna i która wie, co jest warte zobaczenia. No i ta plaża wczoraj była mega super i też bardzo szybko się tam dostaliśmy. Ja bym musiała oczywiście odpalać Google Mapsa, szukać, jak tam dojechać, co zrobić, a po prostu z kimś, kto mieszka tutaj, wsiadasz, nawet nie wiesz, gdzie jedziesz w fajne miejsce i cieszysz się tym, nie? I zapytacie, dlaczego w takim razie nie jeżdżę z moim kolegą, do którego przyjechałam. Spędzamy razem czas, ale bardzo mało. On musi pracować. I ja od początku wiedziałam, że on będzie pracował, bo mi to mówił. Ale z drugiej strony też mnie zapraszał i mówił, żebym się tym nie przejmowała, bo on będzie pracował mało, poza tym on ma pracę online i tak dalej i on niewiele musi robić w tej pracy i faktycznie niewiele w tej pracy robi, a mimo wszystko cały czas mówi, to ty idź sobie gdzieś tam coś porób, a ja popracuję. A nawet jak nie pracuje, to w większości śpi, więc trochę mi przykro z tego, jak wyszło, ale no mam nadzieję, że się polepszy. Myślę, że się polepszy, na pewno się polepszy. No sorry, ale komu by się przy mnie nie polepszyło? No, chodzi o to, że zmuszę go, żeby mu się polepszyło. Anyway, dzisiaj wam już za wiele nie pokażę, oprócz pięknego widoczku, który mam zaraz obok siebie, patrzcie. Ups. Zobaczcie, tu macie ptaszurki, macie jakiś dziwny rodzaj papugi, czy cokolwiek to tam jest. Paskudne gołębie, fuj, kaczuchy, znowu macie papugę obok. O, gołąb zasłonił. Tam kaczucha nurkuje. <gasps> Wow, zobaczcie to. Czy wy to widzicie? Czy ten ptak jest do nas odwrócony głową? Tak, ten ptak jest do nas odwrócony głową. Widzicie to oko? Ja się tak podniecam, a to możliwe, że jest to zwykła kaczka. Ale chyba nie. A może tak? Dobra, dalej. Czekajcie. Patrzcie, siedzę sobie na ławeczkę i mam tutaj taki oto widoczek przede mną. Przepiękny. Mnóstwo ptaszków tutaj siedzi sobie i ćwierka. Wy tego nie usłyszycie, bo ja jestem na mikrofonie, więc słychać mnie głównie. Ale tak ładnie tutaj słychać, jak one sobie śpiewają. No, prześlicznie jest, naprawdę. Dosłownie przez jakieś 10 minut opowiadałam wam o moich pierwszych wrażeniach o Melbourne i obraz wyglądał tak. Pierwsze, ale co jeszcze? Oprócz tego, że pokazałam wam tutaj widoczek, w jakim sobie się... Czajcie to? Anyway, w skrócie tym razem, pierwsze moje wrażenia. Po pierwsze, czysto. Uwielbiam to, jak ludzie tutaj nie śmiecą i przede wszystkim nie wyrzucają papierosów na chodniki. Uwielbiam. To jest kolejny powód, dla którego mogłabym tutaj mieszkać, naprawdę. Jest czyściuteńko. Nie wiem, czy tutaj są po prostu jakieś wysokie kary za śmiecenie, czy ludzie po prostu sami z siebie dbają o środowiskach. U nas by się to przydało. Natomiast jest czyściutko. To na plus. Druga rzecz, co mnie zadziwiła, jest taka.
Że zapomniałam, ale zaraz sobie przypomnę. No albo nie przypomnę, ale to, co jeszcze chciałam powiedzieć, nie wiem. To już muszę się z wami pożegnać w takim razie. Tutaj się z wami żegnam i do następnego razu. Pa!